Cześć wszystkim! Wiem, że wczoraj nagrywałam Back to School, ale dzisiaj nagrywam w lepszej jakości. Więc tak, zacznę od teczek, które mam już od zeszłego roku, z 3-4 lat niektóre. To są trzy zielone teczki na gumkę. Teczka z Chipem i Dale'em, tutaj jest teczka z Violettą i teczka z Wii. Z Wii. Ok, teraz będą zeszyty. Taki zeszyt. Tamten to jest w kratkę, to jest do polskiego zeszyt w linię. Do polskiego w linię. Do polskiego w linię. To jest czysty i one wszystkie cztery są... 5. 4. Dobra, one wszystkie są 80-kartkowe. Tu jest taki cienki 16-kartkowy z Monster High. Tu jest 60-kartkowy. Jeden, drugi i trzeci. I teraz one są w kratkę i pozostałe zeszyty w kratkę, które są 80-kartkowe. To jest taki, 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 taki i taki. Tu jest zeszyt duży z Oxfordu i on ma te kółeczka i prawdopodobnie to będzie do matematyki. Tu jest jeszcze teczka z Monster High. I teraz takie duperele. To będą naklejki na zeszyty, których pewnie tak nie będę używać. Tu są ołówki z minionkami. Kocham minionki. Będę szczera, kocham minionki, zakochałam się w minionkach. I tak, tu mam te takie zakładki i wzięłam w tych klipsach, że tak nazwę, ponieważ były po tej samej cenie, a się już tak szybko nie niszczą. Są cienkopisy i mazaki 2 w jednym. Tutaj są te kredki Bambino z Monster High. I tutaj są te długopisy żelowe, 4 kolory. Niebieski, zielony, różowy, fioletowy. Kolejne to są też zeszyty 60-kartkowe. Tu jest taki z chińskim murem. Się śmiałam, że wezmę na chiński, chociaż tak naprawdę nie mam tego języka. Taki, one są w kratkę, taki i taki. To są 32-kartkowe. Na jakieś takie, nie wiem jakie jeszcze przedmioty. Taki i taki. Oraz dwie taśmy klejące. Przepraszam, ale mam je w siatce.
Ołówki i dwa długopisy oraz gumkę myszkę. To by było na tyle z moich zakupów szkolnych. Aha, i jeszcze Wam mogę pokazać to, co kupiłam w zeszłym roku. To są takie zakładki. Tych nie polecam, powiem Wam. Tych i tych. Tych tu. To są te same. I tych nie polecam. One są takie twarde, jakby plastikowe i one cały czas się odklejają od zeszytów. Takie. Takie. One są duże, jeszcze ich sobie nie używałam, bo one są według mnie bardziej takie na podpisanie zeszytu. I takie dwa. Z abecadą. Chcę też Wam powiedzieć, że prawdopodobnie jeszcze kupię sobie okładki na zeszyty, ale to nie powinno być zbyt interesujące. Jeżeli chcecie, to też będę mogła za jakiś tydzień, może dwa, Wam pokazać, jaki zeszyt do czego będzie. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że jakość jest o wiele lepsza niż w tamtym. No i to by było na tyle. Pa!